No bo ziomuś, widzisz, sytuacja jest taka, że nie, ale jest fajny flow, jest fajny flow, nie? Ja nie przerywam. Widzisz, bo odkąd nasz statek błogosławiony opuścił Ziemię pięćset lat temu, no wiesz, podróż tak się dłużyła, brakowało nam czegoś takiego, co by nam ją uprzyjemniło, jak to u naszych przodków, nie? No ale widzisz, ziomuś, na naszym statku błogosławionym nie wolno palić. Na szczęście nasi medycy przygotowali oto ten środek. Taki niepozorny, oparty na starej, dobrej recepturze. Mm. Podawany podskórnie. O, ale faza, ziom. No i tak to można lecieć. Ziomuś? E, ziomek. No dobra, to było takie humorystyczne spojrzenie na trylogię Śmiertelna Odyseja, trylogię science fiction, którą właśnie w tym odcinku z kamerą wśród książek wam przedstawię. Ja nazywam się Miłosz Konarski i zapraszam was serdecznie na recenzję. Propozycję zrecenzowania tej trylogii dostałem od wydawnictwa Dolnośląskiego. Kiedy zobaczyłem, jak ona wygląda, okładkę, pomyślałem, no nie, kolejny jakiś romans dla nastolatek. Ale zgodnie z zasadą nie oceniaj książki po okładce, nawet jeżeli jest różowa, różowawa, przeczytałem opis, przeczytałem recenzję czytelników na Lubimy Czytać i słuchajcie, odważyłem się. A było warto, naprawdę było warto. Słuchajcie, zazwyczaj w tym miejscu w moich recenzjach pojawiało się mini streszczenie fabuły. Jednak kiedy mówić o całej trylogii, nie sposób mówić o fabule drugiej czy trzeciej części, nie zdradzając, co było w poprzednich. Dlatego tym razem pominiemy tą część, powiem wam tylko tyle, że akcja dzieje się w kosmosie, gdzie ludzkość wysłała kolonistów, aby skolonizowali jedną z odległych planet. Podróż trwa dużo dłużej niż to pierwotnie było zamierzone. Na statku, który pełni funkcję tymczasowej ziemi, yy, gdzie są hodowle bydła, pola uprawne. Są ludzie, ale ludzie już nieco inni od tych, których my znamy. Na statku nie dzieje się za dobrze, a w rozwiązywaniu jego zagadek pomagają nam dwaj główni bohaterowie, czyli Amy, dziewczyna z Ziemi, Oraz starszy. Starszy to jest przyszły przywódca. Nad nim stoi jedynie najstarszy, tak wygląda tam podział władzy. Okazuje się jednak, że statek jest w dużo gorszym stanie niż się początkowo wydawało, a podróż trwa o wiele dłużej niż to miało być. Jak to się stało? Jakie tajemnice kryje w sobie błogosławiony, czyli statek i czy i w jaki sposób głównym bohaterom uda się wylądować na planecie? Jaka okaże się ta planeta? Co tam napotkają? O tym wszystko przeczytacie w Śmiertelnej Odysei. Słuchajcie, ta trylogia mnie pozytywnie zaskoczyła. Spodziewałem się, że bardziej będzie podkreślony wątek romantyczny, że będzie to bardziej, bardziej powieść typu young adult, trójkąty miłosne, te sprawy. Oczywiście takie elementy też były, bo jednak ci właśnie czytelnicy w tym wieku są głównymi odbiorcami tej książki, ale to nie była główna rzecz tej całej trylogii. Bardzo mi się spodobało zupełnie nowe spojrzenie, zupełnie nowe pomysły. Jest to po prostu literatura science fiction. Mamy nowe technologie, mamy zupełnie inne społeczeństwo. Fabuła jest zaskakująca i naprawdę książka jest super napisana. Połyka się ją raz, dwa. A trzy książki połyka się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli trylogię Śmiertelna Odyseja wam na pewno polecam. Pamiętajcie, że już za tydzień kolejny odcinek Poskramiacza e-booków, czyli serii, w której oswajam e-booki. Będziemy mówili o książce, o którą recenzji prosiło mnie wiele z Was, czyli o Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Obalimy również kolejny z e-bookowych mitów. Przypominam Wam jeszcze o grupie na Facebooku Widzowie z kamerą wśród książek, macie link na dole, do której można dołączyć. Wytworzyła nam się tam super społeczność. I zapraszam Was również do mojego sklepu internetowego na kapsel kropka p l. Możecie kupić na przykład taki kubek. Ja się już z Wami żegnam. Książki dzisiaj przedstawione Wam polecam i wszystkich Was pozdrawiam. Cześć!